Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver100 i zaczynam nasz kolejny odcinek Zagrajmy w Dragon Age Początek. W poprzednim odcinku, że tak powiem, przerwałem, nie chciałem walczyć z tamtymi, ale, że tak powiem, rozbroiłem wszystko, co tam było, więc możemy iść na pochybę i zabić wszystkich.
Skoro musimy walczyć, skończmy to szybko. Lepiej uważać! Dobrze, kolejny padł. Dobrze.
O, i padli wszyscy. To jest takie było miejsce poboczne, żeby przyjść, pozbierać sobie itemy, które tutaj są.
Zaczynam. Zrobię to.
Więc to jest tylko po to było tutaj do mnie przyjście. Pozabijać trochę kolesi, co da nam punkty doświadczenia oczywiście. A co to nam da? Poziom oczywiście. Oczywiście. Dużo razy to mówię to oczywiście. Nie wiem czemu. Przyzwyczajenie. Powiem wam, że wiele też osób pytało się, że nagrywa i tak dalej. Powiem wam, że już tak powiem, wziąłem to jako przyzwyczajenie. Wcześniej, że tak powiem, bałem się, obawiałem się nagrywać, wstydziłem się, ale po pewnym czasie przyszło to normą. O, chwila. Stójcie tutaj. Ja widzę tam balistę.
Dobrze. Pułapka!
Okej. Okej. Jedna pułapka rozbrojona. A, czyli też przyda, pewnie jest jakaś pułapka. Nie wykrywam jej. Nie wiem. Tu powinna być normalnie pułapka. Ale ja jej nie wykrywam. Okej. Możecie do mnie jeszcze przyjść. Okej, wy tu stójcie. Ja sprawdzę te drzwi. Aha. Okej. Przyjdźcie tutaj do mnie.
Stańcie tutaj. Tam mamy przejście, zobaczmy, jak to wygląda na mapie. Tam mamy przejście, tu mamy przejście. O, tu mam miejsce, gdzie jest tylko jedno wejście i wyjście.
Patrz, sprytna pułapka.
Wow! Patrzcie, prawie wlazłem na pułapę. Co pewnie by te beczki wywaliło w powietrze. Tu są więźniowie. O, tam już widzę. A tu mamy kolesi. No to zatkałujemy.
Jak zechcesz. Nie oddajcie im przewagi. Jak zechcesz.
Może by mu coś było to na rękę. Jakby tak. Jakby ta pułapka działała. Ale ta pułapka nie działa, więc kapa. Panie, kapa, panie.
Dobrze.
Klucz więzienny. Damy to. Kolejne. Kolejne. I mamy tutaj poziom, więc od razu dodamy awansik dla naszej postaci. 50 zręczności, więc zręczność już nie bije. Jakbym bił normalnie. Siłę mam już też trochę rozwiniętą, siłą woli, magię nie, spryt mam też lepsza, więc teraz może w kondycję trochę damy, bo nie mam za dużo życia, przydałoby nam się więcej życia. Tutaj co damy? Włączona, podtrzymywana, pęd. Ale mogę mieć tylko jedną podtrzymywaną chyba. Tak mi się zdaje. Jeśli nie, to pięknie. Normalnie pięknie. Więc tak, tutaj damy sobie włączona. Czy to? A damy sobie to. Następnym razem damy co innego. Więc na razie damy sobie tak. Przejście. Damy tutaj. Zobaczymy, czy możemy mieć to i czy to.
Zrobię to.
Mogę mieć to i to. Yeah. <laughs> Więc pięknie. <laughs>
Oto jestem.
Alistair miał wtedy też level. Ale u niego nie widzę właśnie tego chyba dodatku.
Sekunda. To ja mu dawałem wtedy to. Nie, ma. Ma to. Na tarcie. Na tarcie, tak, ma na tarcie, więc okej. Wszystko w porządku w takim wypadku. Tak. Tak, tutaj mamy co? Mamy już wbite. No jak Morrigan. Morrigan, no trochę do levela dużo. Wynn tak samo, Alistair tak samo, no ja dopiero zaczynam. Więc okej. Jeśli o to chodzi, to tak wygląda sytuacja.
Proszę, wypuść mnie stąd. Proszę. Dziękuję. Siedzimy tu od dawna. Mój przyjaciel się poddał. Pewnego dnia po prostu przestał jeść i... A poszło głupi zakład.
Zaczynam!
Okej, widzimy, uratowaliśmy ten, tamten nie dał rady. No. O, widać, koleś umie się chować. No to czemu by nie uratować go? Przecież nie, nic z tego nie mamy. Ale w pewnym sensie mamy.
Czasem lepiej zachować ciszę.
O, pęd. To daje nam pęd. Podczas skrywania się biegniemy dość szybko. Okej, widzimy, że tu jest coś. Tu jest coś na pewno. Ludzie oczywiście. Beczki. Weźmiemy sobie beczkę kolejną. I kolejna beczka. Okej, mamy wszystko, co tu jest. Ale wiemy, że tu jest coś. Jest tu koleś. Okej. Najpierw pozbieramy sobie wszystkie fanty. I obok niego,
Pułapka! Patrz! Sprytna pułapka!
patrzcie, ile pułapek. Tylko ja tutaj na razie nie brałem ludzi. Najpierw ja tu przyniosę sobie swoich kompanów, żeby mi pomogli. Ale najpierw rozbroimy wszystko, co tu jest. Okej, przejdźmy jeszcze trochę dalej. Tu są drzwi. Tu jest coś? Jakieś pułapki są? Nie, ale są beczki. Nie masz nic przeciwko, jak cię, że tak powiem, owalę ci beczkę, która stoi obok ciebie? Skrzynia. Tutaj mam też.
Okej. Okej. Odejdziemy od niej kawałek, żeby ściągnąć ten dźwięk z siebie.
Jak sobie życzysz?
Okej.
Dobrze.
Okej, robimy tak.
Nie możesz wygrać.
Skrytobójca.
Do dzieła!
Jak zechcesz. Tak uczynię.
Okej, jeszcze tutaj ciebie muszę obrabować. Okej, to wystarczy. Teraz lecimy tędy. Najemnik Qunari. Uuu, spore uderzenia daje mi.
Kolejna walka przed nami.
Ale jak widzicie, rozbezpieczyłem wszystkie pułapki. Teraz oni nie mają żadnych szans, jeśli już nie mają pułapek.
Nie oddajcie im przewagi! Dobrze. Zrobię to.
Ach, doskonale.
Okej. Jakiś tam damage zadaje Morrigan tym obszarowym zaklęciem, ale to jest taki prawie niewidoczny damage, więc... A, tego nie zauważyłem wcześniej.
Zaczynam.
I tu mamy kolejne. O. O, spoko. Wszyscy jesteście tutaj? Tak, więc robię tak, zatrzymanie.
Tak uczynię.
Zatrzymanie i znów pędzę. Chcę sprawdzić, czy czegoś tutaj nie ma. Okej, tam są ludzie. Dajemy tak. Przejdźcie do mnie. Tu sobie staną. Okej, daję wam stop. Idę najpierw sprawdzać, czy nie ma pułapek. Powiem tyle, jeśli Jarvia. Ona jest dość daleko, Jarvia. Ale się zdziwię, jak nagle usłyszę, że wszyscy jej wojownicy nie żyją po prostu. Wytępiliśmy wszystkich. Oprócz tamtych, którzy nam dali ten klucz. Tamci, co dali nam klucz, no, jak dali nam, no to czemu by nie wziąć. Okej, ale tu mamy elfi najemnik. On jest magiem. Najlepiej go trzeba było na początku wytępić. Okej, jestem tutaj.
Jak zechcesz. Dość! Zrobię to.
Dobra, i już po tobie!
Musimy zyskać przewagę!
Okej, wszyscy żyją.
Zaczynam.
Dobrze. O to mi chodziło. Żeby wszyscy żyli.
Tak uczynię.
Okej. Sprawdźmy, czy tu nie ma jakiegoś trupa przypadkiem. Nie, tutaj nie ma żadnego trupcia. Są drzwi dalej. O, nie, nie, stop, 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 stop. Dajmy tak.
Nikt mnie nie zobaczy.
Tak. Dość szybko przelatujemy przez tą bazę ich. Naprawdę szybko. Zobaczmy, jak tutaj wygląda. Tam jest coś, tu jest coś. Najpierw sprawdźmy. Tu jest drzwi zamknięte, już otwarte. A, sprawdźmy, dokąd to sięga. Dotąd. Tu jest skrzynia. Mały kryształ, pięknie. A wiecie, nie da się tam skoczyć. <laughs> Jakby ktoś chciał popełnić samobójstwo. Okej, tu jest... Tu będą komnaty Jarvi, z tego co wiem. Więc pójdziemy w inną stronę, tam gdzie tych komnat nie ma. Czyli poprzedni drugi korytarz, gdzie drzwi są otwarte. Tam są metalowe drzwi. Tutaj.
Co to jest te uderzenia? A? To jest ich miejscowa, czy co? Drewniana skrzynia. Tu jest schowek. Ukończone zadanie jakieś? <laughs> A, przejdźmy. Nie blokuj mi. Ta. To jest coś takiego, okej. Te mają mopki. Okej. Przejdę się tak tędy. Żeby minęło to. Ten kombat. No. Miniesz mi wreszcie? Jest. Prawie 15 minut minęło. No. Okej, jest, minęło. No to lecimy wszyscy razem. No, lecimy. Tutaj. Tu zauważyłem, że już nie ma powrotu. Nie ma drugiego przejścia.
Skoro musimy walczyć, skończmy to szybko.
Musimy natychmiast uderzyć. To było zbyt proste.
Tak uczynię.
Na śmierć!
Pudło!
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
Szybko, do boju!
Zetrzeć ich z powierzchni ziemi!
Dobrze. Lepiej uważać!
Prowokujesz nas.
Dobrze nam poszło.
Okej. I wytępiliśmy kolejny z kartelu.
Jak zechcesz.
Można powiedzieć, że już padają jak pomioty setkami. <laughs> A mamy kolejne moby. Oswojony, oswojony, oswojony. Pewnie używali ich do ataków. A takie mobek zabił i...
Oni mieli, że tak powiem, nie mieli nic do roboty. Po prostu zwierzęta robili za nich. Parszywy. Okej. Włączymy znów.
Czasem lepiej zachować ciszę.
I... O! Filmik. Zapisywanie, okej. To tu będzie, że tak powiem, Jarvia, właśnie.
Więc Bhelen zdał sobie wreszcie sprawę z tego, że jego tron jest nic nie warty, jeśli nie zdoła go utrzymać. A mimo to nie przysłał własnych ludzi. Cóż, opowiedziałeś się po niewłaściwej stronie, nieznajomy. Nieważne, kto jest królem, póki jest jeszcze królowa.
Stóp i zdychaj. Jesteś bardzo pewna siebie, jak na kobietę, której kartę właśnie wyrżnięto. Się nie daje ci, że nie.
Po stokroć zapłacisz za ich śmierć. Zabić ich! Ale tego wygadanego zostawić przy życiu. Mam co do niego pewne plany.
Nie wyczerpujmy naszych zapasów. Pułapka! Nie!
Twoich ślicznych zębów zrobię sobie
Skoro musimy walczyć, skończmy to szybko. Jak zechcesz.
Okej, no, wy stoicie w miejscu, więc dobrze.
Bez litości!
Zaczynam.
Kolejna bitwa!
Okej.
Dopilnuję, żeby twój trup zgnił w kurzu!
Ostrożnie! Nie! Nie!
Do mnie! Potrzebuję pomocy!
Podróżując z tobą nie można narzekać na nudę.
Twoich ślicznych zębów zrobię sobie bransoletę!
O, to będzie dobre!
Jak zechcesz.
Wow. Widzicie, pułapka za pułapką. Weszliśmy w kilka pułapek, to norma.
Dobrze.
Jak dla nas. Wejść w kilka pułapek. Skrzynia.
Tak uczynię.
Kufer. Okej, tam mamy Jarvię, zaraz ją, że tak powiem, oblukamy.
Sprawdźmy jeszcze tutaj wszystkich kolesi. No i Jarvia zostałaś. A, klucz do karteru. Klucz karteru.
Jak zechcesz.
Stolik na broń. Metalowe drzwi. Od niej, że tak powiem, rzeczy.
Zaczynam.
A nawet już, że tak powiem, uwinęliśmy się <laughs> w tym odcinku. List miłosny. Użyj do klucza. I tu jest wyjście. Ale to zrobimy w następnym odcinku. Wyjdziemy już na powierzchnię, więc komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!